Rut. Żyła wśród ludu izraelskiego pewna kobieta, której na imię było Noemi. Wraz ze swym mężem i dwoma synami mieszkała w Betlejem, małym miasteczku w ziemi kananejskiej. Mąż Noemi pracował całymi dniami w polu. Siał zboże, a gdy dojrzało, kosił je, potem młócił i przynosił żonie dorodne ziarno. Noemi mełła je na mąkę i piekła chleb dla męża i swych chłopców. Aż nadszedł taki rok, gdy zabrakło zboża. Mąż Noemi zasiał je jak zwykle, ono jednak z powodu suszy nie wyrosło. Teraz Noemi nie miała z czego robić mąki ani piec chleba. Nie było co jeść. Co tu robić? Sąsiedzi nie mogli jej pomóc, bo wszyscy ludzie w całym kraju cierpieli głód. Wtedy Noemi, jej mąż i dwaj synowie udali się do kraju Moabitów, gdzie było dość chleba i nie dokuczał głód. Długo Noemi mieszkała na obczyźnie, nie była tam jednak szczęśliwa. Spotkały ją wielkie nieszczęścia. Najpierw umarł jej mąż. Została sama z dwoma synami. Synowie ożenili się z dziewczętami z obcego kraju. Jedna z nich nazywała się Rut, druga Orfa. Niedługo potem obaj synowie zachorowali i pomarli. Teraz Noemi nie miała już nikogo, ani męża, ani synów. Stała się biedną, samotną kobietą. Biedna Noemi z rozpaczy postarzała się i całkiem osiwiała. Dłużej tu nie zostanę, postanowiła. Wrócę do mego kraju, tam znajdzie się dla mnie kawałek chleba. I ruszyła Noemi w drogę do Betlejem. Odprowadzały ją obie synowe, Rut i Orfa. Obie bardzo kochały Noemi, która była dla nich dobrą, kochającą matką i opowiadała im o Panu Bogu. Żal było młodym kobietom rozstawać się z nią, to też wielki szmat drogi przebyły razem. W końcu jednak Noemi zatrzymała się. Zawróćcie, moje córki, rzekła. Byłyście bardzo dobre dla mnie. Niech wam Bóg poszczęści. Orfa uściskała Noemi i z płaczem zawróciła. Rut płakała także, ale została. Nie chciała wracać do ziemi moabskiej. Pokochała bowiem Noemi, a także pokochała Pana Boga i dlatego nie chciała żyć w kraju, gdzie nikt go nie czcił. Wolała należeć do ludu Noemi, bo był on ludem Bożym. Rut rzekła do Noemi: nie opuszczę cię. Teraz twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. Chcę już na zawsze pozostać z tobą. Nigdy cię, matko, nie opuszczę. Noemi bardzo się ucieszyła, że Rut chce jej towarzyszyć.
Po długiej podróży przybyły do Betlejem. Noemi odchodziła stąd jako młoda, szczęśliwa kobieta. Teraz wracała stara i smutna. Czyżby to była Noemi? Dziwili się ludzie. Tak się zestarzała, tak zbielały jej włosy, że nie można jej poznać. Wszyscy rozmawiali o starej kobiecie, która po latach wróciła do kraju, i o miłej młodej synowej, która nie chciała porzucić swej teściowej, Noemi. Dawny dom Noemi stał jeszcze w Betlejem, więc w nim zamieszkały. Było lato. Zboże dojrzewało i ludzie pracowali przy żniwach. Noemi nie miała zboża, bo nikt dla niej nie zasiał. Co miała począć? Potrzebowała ziarna na mąkę, żeby mieć z czego upiec chleb. Wtedy Rut zapytała: Matko, czy pozwolisz, abym wyszła w pole i zbierała kłosy pozostawione przez żniwiarzy? To dobra myśl, córko, zgodziła się Noemi. Więc Rut poszła do żniwiarzy i zapytała: Czy mogę zbierać pozostawione przez was kłosy? Chętnie jej na to pozwolono. Biedni ludzie zawsze tak robili. Rut zbierała kłosy przez cały ranek i zebrała bardzo dużo. Żniwiarze pracowali u bogatego właściciela, który nazywał się Boaz. W pewnej chwili właściciel przyszedł na pole, by dojrzeć roboty i zobaczył młodą kobietę zbierającą kłosy. Kto to jest? Zapytał. To ta kobieta, która przywędrowała z ziemi moabskiej razem z Noemi, odpowiedzieli słudzy. Boaz był rad, że Rut wybrała jego pole, bo słyszał o niej wiele dobrego. Podszedł do niej i powiedział: Możesz u mnie zbierać kłosy, jak długo zechcesz. Przychodź bez obawy. Moi słudzy będą dla ciebie dobrzy. Dadzą ci pić, ilekroć będziesz miała pragnienie. Nie chodź już na inne pola. Rut bardzo się ucieszyła. Nisko skłoniła się przed człowiekiem, który okazał jej tyle dobroci i zapytała: Dlaczego jesteś dla mnie taki dobry? Dlatego, że ty byłaś dobra dla Noemi, odpowiedział Boaz. Gdy nadeszło południe i żniwiarze zasiedli do jedzenia, Boaz rzekł do Rut: Chodź jej z nami. Poczęstował ją smacznym chlebem i winem gaszącym pragnienie. Po posiłku Rut wróciła do pracy, a Boaz szepnął sługom: Starajcie się zostawiać dla niej jak najwięcej kłosów. Rut miała teraz mnóstwo kłosów do zbierania. Pod wieczór wymłóciła je i z workiem pełnym ziarna wróciła do Noemi. Stara kobieta powitała ją ogromnie ucieszona i zaskoczona. Gdzieżeś ty była, moje dziecko? Zapytała. Rut wszystko jej odpowiedziała. Następnego dnia rano udała się znowu na pole tamtego człowieka, który okazał jej tyle dobroci. Chodziła już tam codziennie do końca żniw.
Kiedy zaś żniwa się skończyły, w Betlejem odbyła się wielka uroczystość. Bogaty Boaz poślubił biedną Rut. Po jakimś czasie Bóg obdarzył ich dzieckiem, ślicznym maleńkim chłopczykiem. Jakże Noemi była teraz szczęśliwa. Wzięła dziecko na kolana, aby wszystkie sąsiadki mogły je podziwiać. Sąsiadki pytały, czy już ci nie jest smutno? O nie, odpowiedziała Noemi. Zaznałam wprawdzie wiele smutku w moim życiu, ale teraz Bóg dał mi wiele radości.